Dzisiaj spotykamy się z pracodawcami na spotkaniu na temat legalności zatrudnienia i pobytu cudzoziemców w Polsce. Ta tematyka jest bardzo ważna dla pracodawców i zawsze aktualna w kontekście cudzoziemców, którzy u nas mieszkają. Widać to po ilości zgłoszeń pracodawców. Już w ciągu 24 godzin lista została zamknięta. Zgłosiło się do nas 80 osób z przedstawicieli różnych firm, którzy zajmują się zatrudnianiem cudzoziemców.
To jest bardzo ważny temat dla przedsiębiorców, a w szczególności też dla mnie osobiście, z uwagi na to, że ja zatrudniam obcokrajowców. Jest to dla mnie tematyka, która wiąże się z bardzo dużymi jak gdyby zmianami przepisów i stąd trzeba być bardzo na bieżąco. Korzystam z bardzo wielu opcji, które daje nam Powiatowy Urząd Pracy w Gdyni. Uważam, że jest to organizacja, która bardzo mocno wyszła naprzeciw pracodawcom, czyli nam.